Halo, halo, witamy Państwa ponownie z Sosnowca.
Tomasz Jankowski.
I Adam Romański. To będzie trzeci, czwarty już, przepraszam, ćwierćfinał e, Pucharu Polski, Bank P K S A Pucharu Polski w Sosnowcu, gdzie za chwilę zobaczymy drużynę Argedu B M Stali Ostrów Wielkopolski oraz Icon Sea Czarnych Słupsk. I Brembly ponownie, ależ skończył tę akcję. Świetnie Beliauskas mu podał.
Rewelacyjne podanie Litwina i zapłacili tutaj taką cenę właśnie za... E,
Ich zabiera piłkę Załuckiemu i z góry kończy kolejną akcję. Będzie przerwa dla Andrzeja Urbana. dwadzieścia. Jeszcze trafia równo z syreną Nemanja Djurisic. Pierwsze jego punkty w meczu, ale ważne na pewno dla drużyny Stali, która trochę miała kłopotów w ataku w tej Zastanawia się, co zrobić, więc wjeżdża pod kosz, a tam jest Jankowski i tylko jeden punkt różnicy po trzech kwartach. Cóż za... Zasłonę od Sulimy jeszcze raz. Litwin za trzy punkty. Niesamowite.
jak, jak on to robi?
Ależ forma. Zająć pozycję próbował Sabecki, nic z tego nie wyszło. Tik bardzo długo z piłką w rękach, a Wójcik tym razem z góry. Za Beliauskasem bardzo blisko podążają obrońcy, ale świetnie Brembly odnalazł się w rogu boiska. Też nie, a więc Stal Ostrów zagra z Anwilem Włocławek w półfinale Pucharu Polski dwa tysiące dwudziestego czwartego. Wygrywa pięcioma punktami. Nie był to tak łatwy mecz dla Ostrowian, jak się wydawało po pierwszej połowie. Brawo dla Czarnych za to wyzwanie.